A może na wakacje pojadę na rowerze? Tylko jak to zrobić? Cześć, witam Was w drugim odcinku serii filmów pięćset plus, poradnika jak dobrze naszykować się na wyprawę rowerową. Dzisiaj spróbujemy się zapakować, ale najpierw montaż bagażnika. Do dzieła! Tak właśnie wygląda podział naszych sakw. Po lewej stronie ubrania, po prawej stronie sama technika. Wszystko, co jest potrzebne do obsługi roweru i obsługi całego wyjazdu. Do tego wszystkiego do prawej dochodzi woda oraz jedzenie. W lewej czasami jakieś gadżety typu alarm, ale niestety nie mam go dzisiaj na stanie. Sakwy moim zdaniem lepiej, aby były bardziej dociążone z prawej strony. Rower zawsze ściąga do krawędzi jezdni. Ważne jest, aby zawsze robić wszystko z głową i racjonalnie. To tobie ma być wygodnie i musisz czuć się bezpiecznie. Często ciężar rozkładany jest porówno przez innych rowerowych podróżników. Oto lista rzeczy, jakie należy z sobą zabrać na taką wyprawę. Ubrania, śpiwór, menażka, w której ukryjemy narzędzia, części zapasowe, baterie i inne drobiazgi, głośniki, mapy, dętki, okulary przeźroczyste i przeciwsłoneczne, notes, gumy do sakw, długopis, smary, zapięcia, latarki, powerbank, multitoole, scyzoryki i kosmetyki. Gdy się już zapakujemy, wszystko wygląda tak. Sakwy z podziałem lewa, prawa strona, kask na głowę, czapka, rękawiczki oraz strój kolarski do wyjazdu. Wszystko. Można ruszać. Dlaczego warto jeździć w kasku? Zapakowane sakwy zakładamy na bagażnik, zapinamy, dorzucamy namiot i karimaty, a na koniec zabezpieczamy gumą.
Oto porównanie dwóch rodzajów sakw. Po lewej B'Twiny o pojemności łącznej trzydziestu litrów, a po prawej Crosso, mogące pomieścić sześćdziesiąt litrów bagażu, a także czterdziestolitrowy worek na namiot. Co ciekawe, ja i Maciek mamy bardzo podobną listę rzeczy do zabrania, a wielkość bagażu jest różna. Wybierając wyposażenie, zwracajcie uwagę na wagę oraz gabaryty. Przykładowo, namiot nie musi być pałacem. Skłaniaj się raczej w kierunku takiego, który szybko się rozkłada, jest łatwy w transporcie oraz lekki. Czy namiot two second jest dobrym wyborem? Raczej nie, ponieważ może być nieporęczny. Wybieraj proste, tradycyjne namioty. Zamiast karimaty możesz wziąć matę samopompującą albo poręczny pompowany materac, matę. Staraj się dobrze wykorzystywać miejsce, na przykład zapakuj szczelnie wszystkie drobiazgi do menażki. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnych odsłonach pięćset plus.